Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w czterech odcinkach. Przykłady B, C oraz D to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz pomogę Ci rozwiązać przykład A. Zaczynamy od narysowania dwóch funkcji. Pierwsza funkcja o takim wzorze, druga funkcja o takim wzorze. Najpierw musimy narysować coś prostszego, czyli funkcję f jeden od x o wzorze pierwiastek kwadratowy z x. Następnie tą funkcję będziemy przekształcali w powinowactwie prostokątnym. Dopiszemy tą czwórkę. Za chwilę wyjaśnię, na czym polega powinowactwo prostokątne. I w ostatnim etapie dopiszemy do x plus dwójkę. W drugim, w drugiej części będziemy rysowali funkcję g jeden od x. To się równa wartość bezwzględna z x. Następnie wykres tej funkcji przesuniemy o wektor o współrzędnych minus jeden plus cztery. Mówię minus jeden, zapisuję plus jeden. Pamiętaj, że tutaj w translacji zawsze musimy przy x-ach myśleć na odwrót. Jeśli przesuwamy się w lewo, to z plusem, jeśli w prawo, to z minusem. Dobrze, to narysujemy wykres. Najpierw wykres pierwiastkiem. To są punkty, które należą do tego wykresu. Jeśli podstawię pod pierwiastek w miejsce x dziewiątkę, to wartość będzie równa trzy. O, tak wygląda ten wykres. Teraz powinowactwo prostokątne. Na czym to polega? Otóż zwróć uwagę na, <clears throat> na przykład na ten punkt. Jego odległość od osi x wynosi w tym momencie dwie jednostki. Jeśli wymnożymy teraz mm, tą odległość przez cztery, to ta odległość wyniesie w tym momencie osiem jednostek. Tak, czyli mieliśmy dwie, to teraz mamy osiem. No to oddalamy punkt na osiem jednostek od osi x. cztery, sześć, osiem. Tutaj ten punkt wyląduje. <clears throat> Tutaj mieliśmy odległość równą trzy. Jeśli pomnożymy tą odległość przez cztery, to musimy odsunąć ten punkt od osi na odległość dwunastu jednostek. Nie zmieści się to tutaj, więc na razie zrezygnuję z tego planu. I jeszcze ten punkcik oddalam na cztery jednostki, ten zostaje na swoim miejscu. Może aż taki duży wykres nie będzie nam potrzebny, nie wiem, więc na razie sobie tylko tak narysuję, że tutaj się funkcja nie kończy.
Teraz będziemy przenosili wykres, przesuwali wykres o dwie jednostki w lewo. Każdy punkt o dwie jednostki w lewo. I gotowe. To jest funkcja f od x. Następnie narysujemy wykres funkcji z wartością bezwzględną. I ten wykres przesuniemy o jedną jednostkę w lewo, cztery w górę. jeden w lewo, cztery w górę. Czyli z tego punktu muszę poprowadzić ramiona. To tutaj nawet może dłuższe to ramię narysuję. O, tam wyjdzie mi punkt przecięcia i to jest dla nas istotne. Zaznaczmy sobie czerwonym kolorem, gdzie mamy punkty przecięcia. To jest tutaj i tutaj dla x równego cztery, a tutaj mamy dla x równego minus jeden. Kółeczka w tych miejscach są zamalowane, ponieważ zobacz, w nierówności dopuszczona jest równość. A my mamy patrzeć na wykres fioletowy i pomarańczowy i znaleźć te wartości, te argumenty, dla których mm, wykres pomarańczowy położony jest nad wykresem fioletowym. Wykres pomarańczowy nad fioletowym. Tutaj ten wykres przejdzie, pomarańczowy przejdzie dalej i fioletowy jest nad pomarańczowym, natomiast o, od tego miejsca do tego miejsca wykres pomarańczowy jest nad fioletowym. A zatem rozwiązanie tej nierówności to przedział od minus jedynki do czwórki. W taki oto sposób będziemy rozwiązywali każdą kolejną nierówność. Teraz pokażę Ci mm, odcinek bonusowy z rozwiązaniem przykładu B. O, tutaj widzę, że mam błąd ze względu na to, że cały wykres mi się nie zmieścił i ja się zasugerowałem tym ramieniem, że one się, to ramię się przetnie z tym ramieniem, prawda? Tutaj powinniśmy dopisać siódemkę. Ten wykres pomarańczowy z fioletowym przetnie się w x równym siedem.
Gdzieś tam bardzo daleko. Gdybyśmy rysowali wykresy porządnie, gdybym to zrobił, no to rzeczywiście to rozwiązanie wyszłoby prawidłowe, ale no niestety metoda graficzna nie jest doskonała.